Panie Jezu. Łaska Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wszystkimi. Amen. To był koniec, ale także początek. Apokalipsa dobiega końca, zaproszeniem otwartym. Usłyszałeś. Teraz wybór należy do ciebie. Właśnie przeszedłeś przez najbardziej przerażającą i najwspanialszą księgę Biblii. Widziałeś pieczęcie, które zostały otwarte. Słyszałeś dźwięk trąb. Widziałeś bestię, która się podniosła i niebo, które się otworzyło. Ale apokalipsa nie kończy się na destrukcji, kończy się na decyzji, bo teraz już wiesz, widziałaś, a kto zobaczył, nie może już ignorować. Czas płynie nieubłaganie. Świat już nie jest taki sam. A to pokolenie nasze doświadcza proroczych ech w czasie rzeczywistym. To nie jest kolejny kanał. To miejsce dla tych, którzy pragną czegoś więcej niż religii. Dla tych, którzy poszukują objawienia, prawdy, konkretnego stanowiska i chcą być przygotowani. Więc jeśli to do ciebie przemówiło, zapisz się teraz.